Cześć, ja jestem Brodaty, a przed wami coś, o co pytało od paru tygodni wiele osób. Średnio przynajmniej raz dziennie dostawałem pytanie na temat tej gry. W końcu do niej podszedłem i wsiąkłem na ponad piętnaście godzin w jeden dzień. Po dłuższym em, czasie w końcu postanowiłem podejść do gry nazwanej Northgard. Leżała u mnie już na dysku parę tygodni, a jakoś bardziej ciągnęło mnie do innych gierek, jednak na początku właśnie lipca wzięło mnie coś na R T S-y, na strategię, na rozkminianie, na taktyki i do właśnie mniej więcej takiej growej szuflady należy wsadzić Northgard. Tak, to gra dla fanów strategii, chociaż delikatnie nie tylko. Co bardzo mocno tutaj mnie zaskoczyło, wszedłem sobie w kredyty gry, czyli po prostu listę twórców, a tam jedynie kilka nazwisk. Sądziłem, że za Northgard odpowiadać będzie minimum jakieś średnie studio, a tu się okazuje, że to jest grupka ludzi. Drugie, co mnie dość pozytywnie zaskoczyło, to ilość osób online w tej grze. Średnio wieczorami ponad tysiąc trzysta, no strategii dla jednego gracza. No jest tryb sieciowy, ale no większość osób pewnie gra y, z botami. Zobaczymy, co w Northgard siedzi i dlaczego ten tytuł od lutego dwa tysiące siedemnastego roku zdobył trzy tysiące siedemset siedemdziesiąt pozytywnych ocen przy trzystu pięćdziesięciu negatywnych. Daje to łączny poziom dziewięćdziesiąt procent pozytywnych ogółem. Oficjalna cena Steamowa z dnia robienia materiału to dwadzieścia euro. Na G dwa znaleźć można było zgodnie ze scenką po około szesnaście z górką. Po pierwsze, jest to produkcja we wczesnym dostępie i kiedy robiłem materiał, nie było jeszcze dostępnej pełnej kampanii, ale mimo to, jak wspomniałem, gra otrzymała bardzo pozytywne oceny, mimo tego, że jeszcze nie miała kampanii. Odpalamy więc tryb jednego gracza na standardowych mapkach, mamy też tryb sieciowy, jeżeli ktoś, ym, kogoś jara konkurencja z żywym graczem, to nie ma problemu, żeby tutaj albo znaleźć grę otwartą przez innego gracza, który czeka na przeciwnika, albo pograć ze znajomymi. W pełnej wersji mamy otrzymać więcej grywalnych klanów, o których za chwilę, pełną kampanię oraz więcej opcji do samej rozgrywki, takich jak inne formy zwycięstwa, więcej wydarzeń, więcej opcji dyplomacji, co właśnie trochę mi brakowało w grze. W pokazywanej wersji mamy wybór trzech wielkości map do sześciu graczy, w tym oczywiście my, czyli do pięciu botów. W trybie sieciowym można grać z innymi graczami na sztuczną inteligencję oraz mamy pięć rodzajów zwycięstw. Dominację, przepowiednie, handel, sławę i obiekt specjalny na mapie. Do dyspozycji mamy cztery klany przy rozpoczynaniu gry. Piąty jest jakby, powiedzmy, w trybie jeszcze tworzenia i budowy. Mamy klan wilka, łosia chyba, kozy oraz kruka. Każdy z tych klanów posiada inne bonusy startowe i uzależnione też od sławy. Przykładowo klan wilka za zabijanie wilków i niedźwiedzi brunatnych otrzymuje jedzenie, a jednostki militarne kosztują mniej jedzenia w utrzymaniu i dodatkowo generują zadowolenie u poddanych. Każdy z klanów Po prostu ma inne profity. Niestety mały szkopuł na początek. Nie ma tutaj trybu wprowadzenia jakby ani samouczka. Musimy nauczyć się grać po prostu odpalając rozgrywki w trybie jednego gracza. No i gra tam malutkimi takimi polami sugeruje nam, co powinniśmy zrobić, jednak nie jest to taki pełen tutorial. Świetnie za to zaprojektowano mapę w tej grze. Widzimy tylko to, co faktycznie znamy. Nie wiemy, czy jesteśmy w rogu mapy, czy może bardziej w prawym rogu, czy w lewym rogu. Nie wiemy tego, dopóki nie zaczniemy wysyłać ludzi na zwiady. Całe uniwersum Northgard zaprojektowano w kierunku wierzeń skandynawskich, północnych. Na mapie spotkamy na przykład święte kręgi kamieni. Zaczynamy od charakterystycznych takich długich domów, spotykamy potwory z tamtejszych wierzeń, draugi dla przykładu, albo walkirie. Mechanika gry delikatnie miesza mi tutaj R T S a, troszeczkę nawet z Settlersami, a nawet może delikatnie, minimalnie z Banished oraz troszeczkę minimalnie z Warcraftem i to oczywiście są moje wrażenia i ja tak to odebrałem, każdy z was może odebrać to trochę inaczej. Zarządzamy ludźmi. Standardowi wieśniacy budują automatycznie zlecone przez nas budynki, tylko trzeba ich tam wysłać, a jak nie mają nic do roboty, to po prostu zbierają jedzenie jakby z runa leśnego, jakieś tam jagódki, poziomki i inne rzeczy. Zlecamy im budowę na przykład na początek chaty drwala i przypisujemy jednego czy dwóch mieszkańców do takiej chaty. Oni sobie fajnie w taki sposób animacyjny biorą topór i przebierają się. Bardzo fajnie to wygląda. Po prostu klikając na jednostkę i dalej na budynek. Northgard posiada też system zimy i katastrof. Po lewej nad mapą znajdziemy taki pasek aktualnej pory roku. Zimą nasi ludzie zżerają więcej drewna, znaczy nie jedzą, tylko po prostu spalają na opał. No i oczywiście więcej jedzą. Musimy liczyć się też z randomowymi wydarzeniami, jak na przykład trzęsienia ziemi, zamiecie śnieżne, plagi szczurów albo ataki potworów z podświata. Słów kilka o systemie mapy. Jest ona podzielona na sektory, na takie jakby regiony. Bardzo fajnie to settlersowo troszeczkę wygląda, albo może też trochę Civilization, jeżeli ktoś tam mniej więcej w taki sposób ogarnia i rozumie granice pomiędzy regionami, które podbijamy jedzeniem albo złotem. Ale by to zrobić, musimy najpierw oczyścić fragment z potworów lub wrogich zwierząt, jeżeli tam występują. I każdy fragment, każdy region daje jakieś profity, poza oczywiście dodatkowymi polami na stawianie budynków, które stawiamy do, w dowolnym miejscu, ale po prostu każdy taki region ma jakby ograniczoną pojemność, ile możemy postawić budynków. Możemy też podbić na przykład puszczę generującą więcej drewna, żyzne ziemię dające lepsze plony, kiedy postawimy tam farmę, region z dostępem na przykład do ryb, albo kamienne kręgi generujące Lore, czyli jakby fabułę. Nazwijmy to po prostu tymi północnymi pieśniami, opowieściami. Te punkty lore zdobywamy poprzez stawianie świętych kamieni lub wysyłanie ludzi do takich już większych kręgów, a wydajemy je na błogosławieństwa i ulepszania naszej wioski, jakby takie, można powiedzieć, że troszeczkę perki i upgrade'y. Ilość opcji na fragmentach map, na tych regionach jest spora i to jest bardzo satysfakcjonujące, jako powiedzmy fana strategii, który decyduje się na to, jaki region podbić, a może jaki oddać przeciwnikowi, jaki zaatakować, odbić od przeciwnika i tak dalej. Nasi wojacy i inni ranni muszą być też leczeni przez na przykład zielarza, ale coś śmieszne troszeczkę, zielarz może leczyć sam siebie i leczy jednostki z dystansu. Nawet z odległości kilku regionów, ważne tylko, żeby te jednostki, które są ranne, znajdowały się w naszym jakby posiadaniu, w naszym terytorium. Mapa pięknie sugeruje nam, jakie pole ma jakie profity, to też decyduje po części o naszym stylu gry, jaki mamy obrać, to gdzie po prostu nasza wioska rozpocznie się w jakim regionie. Jak mamy na przykład wokół dużo jedzenia, możemy postawić centra handlowe, ale wiecie, no nie takie jak pływające ogrody, tylko takie powiedzmy no, skandynawskie i tam możemy ustalić szlaki handlowe do innych graczy, po prostu wysyłając im jedzenie, w zamian dostając na przykład pieniądze. Na przykład też by potem wymieniać nadmiar jedzenia właśnie na złoto, a potem za złoto kupować na przykład deski w innym budynku, który służy do handlu. Nasze podbite regiony mogą być atakowane z powrotem przez okolicznych graczy oczywiście, ale też mogą być atakowane przez monstra i przez zwierzęta. Jeżeli podbijemy jakieś siedlisko, na przykład wilków albo draugów, to po utraceniu tego regionu, na przykład kiedy zostanie podbity przez draugi ponownie, to te draugi powoli odbudowują jakby swój punkt lokalnego respawnu, czy jakby swoje lochy i podziemia. Ciekawie wypadają opcje dodatkowe, na przykład klan Wron może wysłać z portu atak, atak najemników, takich po prostu N P C-ów, które lecą gdzieś na wybrzeże i plądrują. Jak mi wparowali do centrum wioski i zrobił to oczywiście przeciwnik, to panie, gdzie mi tutaj pan na parawan wchodzisz na plażę? Zlaczka pan chcesz? Było tak, powiadam. Inni, na przykład inne frakcje, czy powiedzmy inne te klany mają też inne opcje i to właśnie jest fajne, że każdy ten klan troszeczkę inaczej działa. Innym razem, budując trzy bazary, szybko ogarnąłem handel z pokojowo nastawionymi starożytnymi, wielkimi skandynawskimi istotami, które jak się mocno nakarmi i mocno się po prostu z nimi pohandluje jedzeniem, to przechodzą po prostu pod naszą kontrolę. Za zatrzymanie takiego jednego starożytnego gościa, miałem ich trzech, przeciwnik musiał na niego wysłać kilkunastu wojowników. Northgard nie jest za to aż tak bojowy i wojowniczy, jak mi się z początku wydawało. Sądziłem, że to będzie tego typu strategia, gdzie będzie wysyłać armie liczące dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt, sto jednostek, a tutaj raczej czegoś takiego nie ma. Tutaj raczej wysyłamy takie małe oddziały. Ludzie, których przerobimy jakby w jednym z kilku typów budynków, na odpowiedni typ wojownika nie będą pracować jako na przykład zbieracze jedzenia. Oczywiście możemy na przykład drwali z powrotem wysłać do chat mieszkalnych, żeby zamienili się w zwykłych wsioków i następnie tych zwykłych wsioków możemy przerobić na wojowników, tylko właśnie oni nie będą dla przykładu zbierać jedzenia. Trzeba najpierw ekonomicznie trochę przygotować się na atak, żeby nasza wioska nie padła z głodu, kiedy wszyscy będą wojownikami gdzieś na wyprawie. Jeżeli chodzi o słabe strony tej gry, to kurdeszcz, mało jest ich. Za bardzo nie miałem do czego się w tej grze przyczepić, a to jest dość <laughs> niespotykane w moim przypadku na tym kanale, który stawia sobie za sens istnienia przedstawienie zarówno zalet, jak i wad gier. Na pewno brak typowego wstępniaka do gry, dopiero w trybie standardowej rozgrywki możemy poczytać sugestie, co powinniśmy robić, no i w sumie uczymy się trochę na błędach, a nie na samouczku. Delikatnie w paru miejscach zabrakło wygładzenia krawędzi na rozdzielczości dwa K, widać było takie lekkie pikselozy na niektórych klawiszach, czy powiedzmy bardziej ikonkach w grze na krawędziach, ale to praktycznie niezauważalna sprawa. Delikatna wada jest tutaj w optymalizacji. W moim przypadku bywały na dużym zoomie, czyli powiedzmy albo dużym przybliżeniu, albo dużym oddaleniu, podczas na przykład zamieci śnieżnej spadki do zaledwie trzydziestu do czterdziestu klatek, co raczej nie powinno mieć miejsca w takiej grze. Również przeskok pomiędzy zimą a normalną porą roku, wiosną, jest bardzo lagotwórczy. Jest kilka zgrzytów technicznych, przykładowo zaznaczając dużą liczbę mieszkańców, nie wiem, którzy to są wojownicy, bez zapamiętania, jak wygląda ich ikonka na dole, jakby na liście tych wszystkich zaznaczonych jednostek. Nie można sobie najechać na daną jednostkę i sprawdzić, czy to jest na przykład wojownik, czy to jest może handlarz, czy to jest może drwal. Druga sprawa to brak chęci naszych mieszkańców do automatycznego budowania postawionych budynków. Kiedy ktoś wolny stoi na przykład w okolicy, to faktycznie rzuca się do budowy na ten budynek, ale za każdym razem musimy jednak pamiętać, żeby wysłać kogoś do budowy. Jednostkom dodałbym też funkcję na przykład ikonek nad głową po wciśnięciu jakiegoś klawisza, nie wiem, wciskam sobie na przykład Alt, lewy i zaznaczają mi się wszystkie ikonki wszystkich przeciwników, wszystkich moich jednostek i tak dalej, by wiedzieć, który to jest który. Bo czasami szukamy na przykład wojownika, a ten sobie kampi za drzewem napity miodem pitnym. Innym razem, no, <laughs> hehe, wilk powoduje pożar <laughs> wieży obronnej. No nie wiem, musiałby mieć chyba pochodnie w dupie. Finalnie trzeba się jednak całkowicie przychylić do bardzo pozytywnych ocen dla tej produkcji. Mała garstka ludzi ogarnęła strategię, która spodobała się tysiącom graczy.
Ja jestem jednym z nich. Prostota utrzymana w pięknym graficznie stylu z odpowiednimi elementami mechaniki i w mojej ocenie z całkiem zbalansowaną rozgrywką. Mega zachwyca ilość opcji, jakie możemy wykorzystać przeciwko naszym oponentom. Wygrać pokojem, w ogóle ich nie najeżdżając nawet, wygrać najazdami właśnie, wygrać handlem albo też innymi opcjami. Aż mi się trochę tutaj zarymowało chyba. Wsiąkłem rano w tą grę o siódmej, przestałem grać późnym wieczorem. Niektórzy graczy poszukujący wielkiego rozbudowania nowych, nowoczesnych R T S-ów, strategii, no może rozczarować fakt, że każda frakcja w tej grze w Northgard wygląda podobnie i są to po prostu walki klanów wikingów czy tam północnych plemion, a nie walki całych cywilizacji bardzo się od siebie różniących. Dlatego ilość obiektów, budynków, rodzajów jednostek tekstur nie jest tak zadowalająca jak w wielkich strategiach robionych niegdyś przez wielkie firmy. I tutaj z łezką wokół wspominam Westworld, zniszczony przez Electronic Arts. Wciąż czekam na Age of Empires cztery albo Age of Mythology, a nie Age of Empires H D edycja piąta, piąty raz odświeżana. Jezu. Northgard dał tu nadzieję na coś ciekawego w gatunku i warto ten tytuł ogarnąć. Jest dostatecznie dobry, by odpalić sobie kilka, kilkanaście gier z botami i każda gierka wydaje mi się, że starczy przynajmniej na godzinę, półtorej, może więcej, by pograć z kumplami, jeżeli też mają przez sieć, i by oczekiwać w końcu pełnoprawnej kampanii, która ma pojawić się w finalnej wersji gry. Jest bardzo dobrze tutaj i zostawię od siebie miniaturkę zieloną jak trawa na wiosnę, z której wyrasta wielki, brodaty like zajebistości w formie jakiegoś grzyba z trawy, no coś w tym stylu. Cena jest w mojej ocenie dość dobra dla tak klimatycznej i przyjemnej produkcji. Tyle.